Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi drodzy. W końcu nam się udało nagrać test naszej folii P P F SafeTi Titan Pro. Jak możecie zobaczyć, mamy maseczkę. Oczywiście maska była używana, nie jest idealna. Jeśli chodzi o te rysy, to zaraz wam oczywiście wytłumaczę, skąd one się powstały. Gdzieniegdzie są jakieś dziubnięcia. Okroiliśmy na dobrą sprawę stronę lepszą, żeby powiedzmy tych rys było mniej, aczkolwiek i tak ta maska ma tych powiedzmy zarysowań sporo. Dobra, to może szybko przejdziemy sobie do tego tematu. E, mamy na dobrą sprawę tutaj taki kwadrat, prostokąt w zasadzie, który jest nieoklejony, bo robiliśmy sobie na rolkę test. I dokładnie używaliśmy na dobrą sprawę tych samych narzędzi, które będziemy sobie używać teraz. E, plus taki pustaczek. Nie kładę go na masce, bo zaraz przeważy tą maskę i, i nam się maska wywróci. Na koniec zostańcie do końca, bo yy, zrobimy taki, taki hardkorowy teścik troszkę tej maski. No i co? Chciałem wam pokazać, po co jest w zasadzie ta folia bezbarwna. Jak ona chroni nam lakier przed uszkodzeniami mechanicznymi. W zasadzie te rysy, które tutaj powstały, no raczej ciężko by było, że tak powiem, żeby ktoś nam takie wyrządził, ale niestety się to zdarza. Nawet my, popełniając błąd przy parkowaniu czy najeżdżając na jakiś słupek, możemy zrobić bardzo podobne rysy właśnie na lakierze. Co za tym idzie? Jeśli mamy takie rysy, które są dość głębokie, ja wam ściągnę mikrofonik i słuchajcie, to wszystko to jest już niestety uszkodzony lakier bezbarwny. Tutaj niestety tego nie uratujemy. Zostaje tylko i wyłącznie lakierowanie ponowne danego elementu, a często kończy się na tym, że trzeba wymalować jeszcze dwa sąsiednie. Ale nie rozmawiamy tutaj o lakierowaniu, tylko o tym teście. No i co, przechodzimy sobie do testu. Tak jak mówiłem wcześniej, Titan Pro sobie jest na tej stronie, bez tego prostokątu. Skupię się na tej części i pokażę Wam, jak folia jest odporna na właśnie takie uszkodzenia i jak na dobrą sprawę nie przepuszcza nam w zasadzie tych rzeczy, które tutaj mam po lewej, po lewej stronie przez samą folię. Działamy z pierwszą rzeczą. Wredny sąsiad, kupiłeś nowy samochód, no to nie fajnie, żebyś kurczę miał za ładny ten samochód za długo, także lecimy sobie rysowanie kluczykiem. Chłopaki nas wygonili z hali, niestety zabrakło miejsca, przenieśliśmy się na zewnątrz. Myślę, że to nie przeszkadza. Pierwsze rysowanie mamy ze sobą. Jak możecie zobaczyć, na folii są delikatne, że tak powiem, ślady, ale folia ma właściwości samoregeneracji i myślę, że z osiemdziesiąt procent tych wszystkich śladów nam zniknie, a niestety tutaj na lakierze, no to nie jesteśmy w stanie tego wypolerować. To są grube rysy, które przeszły przez lakier bezbarwny. I takie rysy możemy zrobić właśnie takim kluczykiem domowym.
Kolejna rzecz, śrubokręt. Ja sobie przypinam mikrofon, żebyście mogli słyszeć, jak tym drę. Myślę, że wystarczy. Podobna sytuacja, aczkolwiek no tutaj folia na dobrą sprawę, na dobrą sprawę byłaby do wymiany, ale pamiętajcie, folia by była do wymiany, a nie malowanie całego elementu. W tym wypadku w ogóle nie mamy o czym rozmawiać, jeśli chodzi o polerowanie. Zostaje tylko i wyłącznie lakierowanie tego elementu. Kolejną rzeczą to szczotka. Słychać? Żebym sobie skóry przypadkowo nie uszkodził. Eee, troszkę pordzewiała, twarda jak cholera. No i dobrze, w tym wypadku myślę, że część byśmy mogli troszkę zniwelować, polerując ten lakier, który jest niezabezpieczony folią. Aczkolwiek na pewno by sporo zostało, a przynajmniej takich powiedzmy śladów, wgłębień, które by były widoczne pod światłem. Natomiast na folii yy, mogę stwierdzić, że tych rys jest około dwadzieścia procent tego, co tutaj. I też myślę, że jeśli byśmy sobie podgrzali, to część by jeszcze zniknęła. I dalej będę powtarzał to w zasadzie co test. Folia jest uszkodzona, jeśli możemy tak to powiedzieć. I możemy ją sobie zawsze wymienić, nie musimy lakierować danego elementu. Kolejna rzecz, wiertareczka. Myślę, że wystarczy. Sami sobie odpowiedzcie. Folia ma y, uszkodzenia oczywiście, ale to, co przejechałem w zasadzie na lakierze, jest wszystko na folii, są jakieś tam pojedyncze ryski. Najbardziej, że tak powiem, martwię się o tą, ze względu na to, że mm, widać uszkodzenie folii, gdzie folia już delikatnie wstała, oderwała się, ale sobie ściągniemy za niedługo ten kawałeczek i przekonamy się, czy jest tu jakiekolwiek uszkodzenie. Wlatujemy chyba z prawie najgrubszą rzeczą, czyli buzdaczek. Rysujemy, rysujemy. Dobra.
Odkładam potwora, przetrę sobie folię. Faktycznie udało mi się ją oczywiście pouszkadzać, ale to, co jest na lakierze, niestety jest kompletnie nieusuwalne. Takie sytuacje zazwyczaj zdarzają się, jak właśnie wjeżdżamy sobie w jakiś murek betonowy i nam się folia uszkadza. Zaraz sobie zobaczymy oczywiście, jak to wygląda pod spodem. W zasadzie idę po nożyk i odklejamy sobie tą część. Słuchajcie, jak możecie zobaczyć, większość rys, znaczy większość, w zasadzie wszystkie rysy, które robiłem pustakiem, zostały. Jedynie jedna faktycznie przeszła nam przez folię, bo rozerwało folię dokładnie przez środeczek. I ta ryska powstała i ona jest w zasadzie taka. Ta jest, myślę, że do spolerowania, z tą trzeba byłoby się troszkę pobawić, ale myślę, że też jest do wyprowadzenia. Także możecie sobie porównać na dobrą sprawę element, gdzie była folia, a element bez folii. To jest nie do usunięcia kompletnie. Tylko i wyłącznie lakierowanie. No i w zasadzie wszystkie inne testy oczywiście folia sobie wzięła na siebie. Ja ją troszkę podniosę. To zostało na folii. Tutaj mamy wiertarkę z wiertłem, szczotkę, śrubokręt i klucz. Wszystko jest na folii. Moi drodzy, po tym teście tych pięciu rzeczy to mamy jedną małą ryskę i tak jak mówię, jestem pewien, że jestem w stanie z tego wyjść, wypolerować, ewentualnie jakimś papierkiem wyszlifować, ale to było prawie najgrubsze, bo zaraz będzie grubsze, tylko mam nadzieję, że trafię dobrze. Te rzeczy, które tam gdzie folia, znaczy folia, tam gdzie lakier nie wytrzymał, no to niestety zostają tylko i wyłącznie do lakierowania. Może tutaj, jeśli chodzi o szczotkę, to jesteśmy w stanie to trochę wyprowadzić, ale to tak jak wam wspominałem wcześniej. Dobra, przechodzimy teraz do tej rzeczy, która jest taka najbardziej hardkorowa chyba, co? Mam nadzieję, że doczekaliście do końca i teraz sobie zobaczymy, jak reaguje folia i lakier niezabezpieczony wraz z kostką brukową. Oczywiście ta maska się już do niczego nie przyda, ale...
Jest grubo. Jest dość grubo. Ściągamy tą folię, zobaczymy, co się dzieje pod spodem. Słuchajcie, myślę, <laughs> byłem tak pewny, że są te grube ślady takie samo jak na lakierze na y, folii, że chciałem przetrzeć po prostu z kurzu. Przecieram, a tych śladów jest praktycznie zero. Tutaj na masce mamy powydzierany lakier. Ja sobie odetnę kawałek, oderwiemy, zobaczymy, co jest pod spodem. Moi drodzy, jestem w niebo wzięty, jeśli chodzi o odporność folii bezbarwnej P P F, w tym wypadku naszej folii SafeTi Titan Pro. To, co się dzieje na niezabezpieczonym, no to jest jedna wielka masakra. Takie często rysy, tak jak w przypadku cegłów, y, pustaka, można właśnie uzyskać poprzez najechanie na słupek betonowy. Zobaczcie, tu gdzie była folia, mamy na dobrą sprawę jeden odprysk, drugi odprysk, gdzie myślę, że większość z nas mogłoby z tym żyć, ale z tym już nie bardzo. Dlatego warto inwestować w folię bezbarwny P P F, żeby samochód jak najdłużej był, jak najpiękniejszy. A takie rzeczy jak jakieś uszkodzenia mechaniczne właśnie brała na siebie. Po to ona jest. Dziękuję pięknie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, hej.
'Cause your soul is beautiful, and I can take my eyes off you. Oh, baby, I love you. Yes, oh yes, I do.